Cześć kochani, obiecałam Wam recenzję naszego inspektu, chociaż przez sprzedającego jest to nazwane jako tunel foliowy. Dla nas to jest inspekt, w którym zamierzaliśmy hartować naszą rozsadę na zasadzie takiej ochrony przed wiatrem, przed tym mocniejszym słońcem, żeby ta folia jednak hamowała troszkę promień UV. Zaraz Wam wszystko poopowiadam, jak to wygląda. Jest to taki tunel. Wyglądał nieźle na zdjęciu. Dużo gorzej jest z rzeczywistością, a że obiecałam Wam recenzję i opowiedzieć troszkę, jak u nas taki tunel będzie ustawiony, jakie będzie miał zastosowanie. Zaraz Wam wszystko pokażę. Filmik miał być oczywiście dużo wcześniej, ale ze względu na to, że przyjechało nam niekompletne zamówienie, brakowało dwóch rurek. Pisaliśmy do sprzedającego z Allegro, że po prostu są braki w zamówieniu, czekaliśmy na dosłanie brakujących elementów. Okazało się, że sprzedający stanął na wysokości zadania i wysłał drugi tunel, drugi inspekt, cały kompletny, więc planujemy sobie do tego inspektu, który jest niekompletny, dołożyć jakieś rurki albo kije bambusowe i sobie go odtworzyć. Ale po tym, jak złożyłam ten kompletny inspekt, zastanawiałam się, czy w ogóle go będę ustawiać, bo uczciwie nie jestem zachwycona, ale o wszystkim Wam opowiem. A więc tak, miało to wyglądać w ten sposób. Jak widzicie, miało to być długie na 2 metry, 77 centymetrów szerokie i na 150 centymetrów wysokie. Doszłam do wniosku, że ja mam regały na 1,40 m, więc bez problemu wstawię sobie dwa regały do tego inspektu. Zaraz Wam powiem, z jakim utrudnieniem się spotkaliśmy, ale pierwsze zobaczmy, co jest w takim pudełku. Będzie brakowało oczywiście tych dwóch rurek, bo to jest ten niekompletny tunel. Chciałam Wam w ogóle zrobić filmik, jak ja skręcam ten tunel i chyba dobrze, że się od tego <laughs> powstrzymałam, bo po prostu nerwów było co niemiara. Po złożeniu wielkie rozczarowanie, więc zaraz Wam wszystko pokażę. Folii przyjechała spakowana ta pokrywa foliowa zewnętrzna. Mamy też w tym instrukcję obsługi oraz spis, jakie elementy powinien zawierać taki zestaw. No i już zaczęły się problemy, kiedy zobaczyliśmy, że tu są jakiegoś rodzaju uskoki przy tym tunelu. No ale daliśmy mu szansę, właśnie się wywrócił. Zaraz będziemy go <laughs> ustawiać. Są tutaj różnego rodzaju złączki. Jedne w kącie prostym, inne w kształcie litery T. Także mamy komplet tych złączek, a na dole znajdują się rurki. Jedne są takie zgięte, Jedne są typowo prostsze, krótsze, dłuższe. I na takim opakowaniu mamy napisane, jaki to jest rodzaj rurki, tylko znajdę, gdzie to było napisane. O, i tu mamy na przykład, że piątka. Ja tutaj sobie opisywałam markerem olejnym, bo próbowałam napisać do sprzedającego, czego nam w tym zestawie brakuje, ale na takim opakowaniu zbiorczym mamy napisane, jakie rurki znajdują się wewnątrz. I dodatkowo do takiego zestawu dołączone są 4 szpilki, śledzie, zwał jak zwał. Każdy z nas gdzieś tam to inaczej nazywa. Dla nas to są śledzie i na tym mamy sobie przymontować tunel. Ja swój tunel przystawiałam kostkami, jak widać w chwili obecnej leży wywrócony, więc sobie go postawimy. Już Wam powiem, jak wyglądało nasze skręcanie. Skręciliśmy sobie ten tunelik. Chcieliśmy do niego właśnie, już go będę stawiać, chcieliśmy sobie do niego wstawić nasze rozsady papryki pomidora, żeby w pierwszym tym kontakcie nie miały one tak bezpośrednio mocnego działania słońca, żeby ten tunel troszkę je chronił przed wiatrem, przed ewentualnym deszczem, bo u nas jak to w górach pogoda mocno w kratkę, więc staraliśmy się, żeby ten tunelik jakoś w miarę tam zapewnił ochronę naszym roślinom. Jak się prezentuje? No tak się prezentuje, że się wywrócił, nawet się rozłączył, już go szczepimy. Powiem Wam tak, uczciwie składając ten tunel, trudności nie napotkałam, bo rurki były opisane, więc wystarczyło faktycznie te elementy tylko do siebie odpowiednio spasować. No i uzyskiwaliśmy tą naszą końcową konstrukcję. Jak widzicie, te spady są strasznie wysokie, nie było tego widać na zdjęciu. No i niestety, ale w tym miejscu tunel ma 1,10 m, także on jest bardzo niski, więc ja swojego regału na 1,40 m tutaj nie wstawię. Chyba że po prostu, nie wiem, wezmę sobie z tego drugiego tunelu i dobuduję tu jakoś, nie wiem, podniosę to, chociaż poszycie ogranicza nas, jeżeli chodzi o podnoszenie tego tunelu do góry. Całość, no sami ocencie, wygląda licho. Szczerze, to byle jak. No dla mnie to miał być inspekt, więc cieszę się, że to będzie tylko w razie czego inspekt, a nie tunel, no bo sprzedający nazwał to jako tunel foliowy. Folia, szczerze, jakość jak papier toaletowy. Bardzo licha, naprawdę niezbyt się nadaje do czegokolwiek. Oczywiście jak wszystko zapinane na zamki.
W środku wygląda to tak. Co mnie rozczarowało bardzo. Jak widzicie, tam mamy na złączkach zrobione rureczki, natomiast w tym miejscu po prostu dajemy złączkę i rurki, która powinna biec po ziemi, troszkę tą konstrukcję stabilizować, nie mamy w ogóle. No więc to takie mega rozczarowanie z naszej strony. Konstrukcja tunelu, nie wiem czy waży kilogram, jest bardzo licha, bardzo delikatna. Wydaje mi się, że jeden ciut silniejszy podmuch wiatru i nie mielibyśmy czego zbierać z tego ogrodu. O, już nam <laughs> owad wleciał, zaraz go uwolnimy. Szaleje nam. <laughs> Biedny. Zaraz go będę uwalniała, zostawię mu otwarte drzwiczki, a jak nie, to po prostu podniosę ten tunel i go wyciągnę. Jak widzicie, u nas jest teraz delikatny wiatr. Cały ten tunel fruwa. Ja go przyłożyłam kostką brukową. Z racji, że sprzedający dołączył śledzie, czyli te szpileczki, wypadałoby go jakoś do ziemi przymocować, ale napotykamy kolejny problem. Jak widzicie, w żadnym miejscu nie ma miejsca na przytwierdzenie tych szpilek. To jest po prostu zakończenie. Nie ma miejsca na przytwierdzenie szpilki. Tu mieliśmy kostkę brukową. Popatrzcie, chwila, moment i już ta folia jest przetarta. Wewnątrz mamy sznurki. Tymi sznurkami powinniśmy przywiązać naszą folię do tego inspektu. Powiem Wam, że tasiemka jest jak w bukiecie urodzinowym. Widać, że to jest naprawdę <laughs> strasznie liche i byle jakie. Nie mamy w ogóle miejsca, ja już przejrzałam kilka razy i jedną i drugą folię i nie mamy w ogóle miejsca na faktycznie włożenie tych szpilek, żeby ten inspekt stabilizować, więc doszłam do wniosku, że ja ten inspekt po prostu włożę do swojego tunelu foliowego i tam będę sobie trzymała roślinki, które potrzebują troszkę wyższą temperaturę, albo na przykład pomidory, jak już przyjdzie ten okres. Zamki dużo gorsze niż zamki, które mam w moim tunelu foliowym. Znacznie gorsze. To już po prostu jest, nie dość, że to jest tak licho przyszyte, że to wszystko odchodzi, to po prostu sam tunel jest byle jaki. Kolejna rzecz, z którą się borykaliśmy, to mianowicie ułożenie tej folii. Pomimo tego, że my daliśmy te sznurki, to ta folia, ona i tak nie jest w ogóle dopasowana do tego tunelu. Myśmy w końcu te sznurki rozwiązali i postawili sobie ten inspekt luzem. Konstrukcja jest bardzo chybotliwa, jak widzicie, wystarczy lekki ruch i cały ten tunel chodzi, więc na wietrze nie ma on szans na to, ażeby w ogóle funkcjonować.
Cena takiego tunelu to było 110 zł z przesyłką, bo przesyłka była gratis. Tunel był zamówiony w Czechach. Obawiam się tego, że jest to zamówienie, które bez problemu można by było zrealizować na AliExpress. To jest naprawdę jakiś tandetny, niszowy, beznadziejny tunel. Ja na przykład nie wyobrażam sobie mieć go postawionego w ogrodzie, tak jak było to według zaleceń producenta, że to jest tunel foliowy. Czyli wyobraźcie sobie, że na przykład w tych miejscach sadzimy sobie pomidory, nie wiem, 3 sztuki, 4. Możemy sadzić de facto w zygzaku, zaraz ten tunel odleci. Możemy sadzić w zygzaku, to, tak jakby po przekątnej, więc 4 pomidory by nam do tego weszły i co? Palika <laughs> wysokiego nie wbijecie. Więc jedynie jakieś niższe pomidory, które kończą same po prostu swój wzrost, te samokończące. Jeżeli mielibyście wysokie, no to jest jeszcze opcja ucięcia stożka wzrostu, żeby sobie te pomidory rosły, ale ja no nie rozumiem idei, jak w tym cokolwiek ma rosnąć. No a nie kupujemy tunelu po to, żeby hodować w nim sałatę, tylko i wyłącznie, tylko faktycznie rośliny ciepłolubne. No może bakłażan by się do tego nadawał, bo on jest jakiś mega wysoki. Ale powiem Wam tak, no ja nie widzę zastosowania tego tunelu żadnego innego niż poza tym jako taki inspekt przechodni, który gdzieś tam ma troszkę przytrzymać temperaturę. No będę musiała tą folię w którymś miejscu nakłuć, żeby dołożyć te szpilki, chociaż obstawiam, że to będzie sytuacja taka, jak jest z tyłu, że jeżeli ja dołożę te szpilki, gdzieś tu też <laughs> była już przetarta ta folia, więc dołożę te szpilki. No i za chwilę ta folia się już w ogóle potarga, nie będzie się nadawała do niczego, także nie dziwię się, że sprzedający po prostu wolał wysłać drugi tunel niż dosyłać dwie sztuki rurek. Jeszcze duży minus tego tunelu, powiem Wam tak, no na tym tunelu jest folia. I ona jest de facto bezwonna, natomiast ta folia, jak żeśmy otworzyli, to śmialiśmy się, że śmierdzi jak takie stare baseny z dzieciństwa, kiedy kupowało się nowy basen, a on ewidentnie po prostu śmierdział takim plastikiem, gumą, taką totalną chińszczyzną. To właśnie ta folia tak śmierdzi. No i jest naprawdę bardzo lichej jakości, także no moja recenzja osobiście, ja nie polecam. Uważam, że to są stracone pieniądze. Szkoda czasu, szkoda energii, szkoda pieniędzy, bo kupicie, de facto wydacie 110 zł, kupicie beznadziejny tunel, bardzo lichy, niestabilny.
Nie wiem, do czego miałoby to mieć w ogóle zastosowanie. My mamy w chwili obecnej dwa te tunele. Z tego drugiego coś zrobimy, ale nie widzę jakiegoś zastosowania zewnętrznego. Więc jedynie, tak jak Wam mówiłam, wstawimy do tego naszego dużego tunelu foliowego i tam będziemy starali się ogarnąć powoli wszystko, co po prostu będzie potrzebowało dodatkowej temperatury. Może na początek faktycznie pomidory, wczoraj się już hartowały u nas na zewnątrz. No moja recenzja dla tego tunelu niestety nie jest pozytywna, ja nie polecam. Szczerze żałuję, że go w ogóle kupiłam. Nawet jako inspekt to nie spełnia jakoś moich oczekiwań. Uważam, że są lepsze inspekty, troszkę się dołoży, ale faktycznie te pieniądze może nie będą tak rzucone w błoto jak przy zakupie takiego akurat inspektu. Może lepszy byłby faktycznie ten, który posiada te półeczki, przynajmniej byłoby na czym de facto ułożyć te wszystkie nasze rośliny. No w takim inspekcie no to jedyna opcja to jest tak, albo jakiś niski regał, gdzie ja, nie wiem, zdemontuję te górne półki, on będzie miał 1,20 m i wstawić jakiś stół, ale wstawiając stolik do środka, no to zasłonimy te rośliny, które położylibyśmy na ziemi i tylko te rośliny będące wyżej miałyby dopływ słońca, więc też to mija się z celem. Układanie na ziemi, no z tego co ja mierzyłam, to wejdzie tu 6 tacek, tych takich standardowych, z tymi multipaletkami, no ale co to jest 6 tacek <laughs> przy ogrodzie, kiedy każdy z nas sieje te rośliny jednoroczne, sieje pomidory, papryki, no wszystko wymaga gdzieś tam hartowania. Myśmy już nasze zioła wsadzili wczoraj do gruntu. Oczywiście nie wszystkie, rozmarynu, majeranku nie sadziliśmy, mięty poszły do gruntu, poszły estragon, właśnie oregano, szałwia, takie, które już fajnie nam powschodziły i widać było, że one już są dość mocne. Zaczęły rosnąć chwasty, więc trzeba będzie troszkę z naszym mniszkiem poszaleć. Z tunelu wsadziłam ogrom rzeczy do gruntu, więc już się tam robi powoli pusto, więc będę chciała właśnie z tym inspektem wchodzić, żeby chociaż w jakimkolwiek stopniu go wykorzystać, no bo ja nie lubię wydawać niepotrzebnie pieniędzy, a tu niestety <laughs> do tego doszło. Więc kochani, nie kupujcie tego naprawdę, szkoda pieniędzy, szkoda czasu. Możecie coś lepszego nawet sami chyba zbudować, bo de facto wystarczyłoby parę desek. Nawet się tak zastanawiałam, bo jakbyśmy chcieli tutaj pomidory dać, to palik się nam nie zmieści. A de facto gdybyśmy chcieli podwiązywać, to do czego? Do tej rurki, no troszkę bez sensu, bo za chwilę nam pomidor wejdzie na folię. Tu <laughs> nie mamy żadnej rurki, jeżeli chodzi o poprzeczkę. No mamy tu, ale ona znowu dość nisko i de facto tak bezpiecznie to podwiązana zostanie tylko jedna sztuka pomidora na tej rurce, która jest przekątną do pozostałych i gdzieś w środku można by było próbować podwiązać tego pomidora, ale no nie wiem, no chyba, że ktoś faktycznie chciałby sobie zasiać sałatę. Nie ma miejsca, jakiś mini ogródek przy bloku czy przy mieszkaniu, taki nieduży. Chociaż ja uważam, że jest dużo, dużo fajniejszych rzeczy. Lepiej sobie rabatę podwyższoną zrobić i naprawdę gdzieś tu nie mamy konieczności kupowania akurat takiego inspektu. Także moja recenzja na nie, niestety. No i cóż, idę go wstawić do foliaka. Przyłożę go na razie kostką brukową, bo gdzieś tam foliak będzie go chronił przed wywracaniem przez wiatr. No i ja życzę Wam, kochani, udanej soboty. Na pewno miłego dnia. U nas pogoda bardzo fajna, cieplutko, więc na pewno wezmę się za prace ogrodowe. Przygotowania u nas do grilla trwają, także pierwszego grilla w tym roku rozpalamy. No i ja życzę Wam oczywiście wielkich plonów, wspaniałej, zdrowej, silnej rozsady i bardziej trafnych zakupów niż ten mój inspekt. Pozdrawiam Was gorąco, całusy, pa pa!